W tym filmie zajmę się pytaniem ważnym dla Polaków szczególnie od kilku lat. Czy Ukraińcy i Rosjanie to Słowianie? Od wielu lat badam pochodzenie i prawdziwą historię Słowian, przede wszystkim Polaków, i wydałem wielką książkę, która jest temu poświęcona w co najmniej połowie. Rosja wywodzi swoje tradycje i tytuł do panowania nad całą słowiańszczyzną od Rusi Kijowskiej, ale już Rusi Kijowskiej sprzed 1000 lat nie można nazwać krajem słowiańskim. Była rządzona przez obcą dynastię Rurykowiczów, którzy ujarzmiali słowiańskie plemiona przy pomocy okrucieństwa, wyniszczali je podatkami i innymi w cudzysłowie nowoczesnymi metodami. Potem Ruś została podbita przez Mongołów pod władzą potomków Czyngis-chana. Ogółem wieki wpływów azjatyckich zostawiły swój ślad nie tylko w kulturze, ale zdeterminowały wprost istnienie biologiczne. Nie mówi się, że etnicznie Azja nie zaczyna się dopiero na Uralu, tylko daleko przed Uralem, bo to tutaj żyją Tatarzy i inne grupy charakterystyczne dla Syberii i generalnie Azji. To bardzo ważne. Do tego trzeba dodać ludy ugrofińskie, głównie na północy europejskiej części Rosji. Dodatkowy chaos i mieszanie się genów wywołał Stalin, sprzyjający bardziej ludności ugrofińskiej i w ogóle każdej byle nie Słowianom, i sowiecka polityka przesiedlania całych narodów w odległe miejsca. Także wielki głód spowodowany przez niego na Ukrainie i w południowej Rosji w pierwszej połowie lat 30. XX wieku. To wszystko jest przyczyną, że charakterystyczny dla Słowian fragment DNA, haplogrupa R1a w chromosomie Y, jest obecny głównie u ludzi zamieszkujących pas terenu od Polski przez Białoruś do mniej więcej Moskwy i na południe od niej, a nie całą Rosję europejską, czy tym bardziej Rosję w ogóle. Podobnie Ukraina nie jest żadnym państwem słowiańskim, tym bardziej kiedy nie rządzą nią Słowianie. Tutaj wpływy dzikich ludów były jeszcze silniejsze niż w Rosji. Południowa Ukraina to od co najmniej 1500 lat szlak krwawych hord prowadzący z głębi Azji do centrum Europy, od Hunów poprzez Awarów, Węgrów, to znaczy Madziarów, też pustoszyli Europę, i Połowców po Mongołów. No i oczywiście trzeba powiedzieć o długofalowych konsekwencjach destrukcyjnych rządów Kaganatu Chazarskiego, istniejącego od mniej więcej VII do IX wieku naszej ery. Obecnie Ukraina to trzy grupy: słowiańscy Rusini, Ży i trzecia grupa, może właśnie potomkowie dzikich krwawych koczowników sprzed stuleci. Słowiańscy Rusini są wyniszczani już od czasów Rurykowiczów, o czym mówiłem przed chwilą przy okazji Rusi Kijowskiej.
Co do Polaków żyjących na tamtych terenach od czasów Rzeczpospolitej Obojga Narodów, tysiące polskich wiosek istniejących tam od stuleci zostało startych z powierzchni ziemi podczas rzezi wołyńskiej. Domy spalone, sady wycięte, studnie wypełnione trupami i zasypane. Tak więc zostały głównie dwie pozostałe grupy. To państwo buduje swoją historię i tradycję na kozakach, czyli okrutnych bandytach i zbiegach, i na antyludzkich zwyrodnialcach z UPA. Naród? Co mogło powstać ze zbieraniny bandytów, złodziei, degeneratów? To Polska, Rzeczpospolita, nigdy sama nie rozpoczynała wojen w celu podboju, a do kontrreformacji i wprowadzenia katolicyzmu jako religii absolutnie dominującej była oazą tolerancji i wysokiej kultury, fenomenem na skalę światową. Wielowiekowe tradycje tolerancji i naprawdę ludzkich wartości, charakterystyczne dla prawdziwych Słowian. A nie tylko bredzenie o takich wartościach w gładkich słówkach i jednocześnie popieranie lud, algorytm cenzury, obój, cenzura algorytmu, stwa, na przykład na Bliskim Wschodzie.
Znajdź Marek Meram w internecie.